Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie, a dzisiaj sobie zaczniemy nasz vlogmas numer dwa od opako- odpakowywania kalendarza. W piąteczce mamy taki oto breloczek. No szczerze mówiąc, jak na za kalendarz za taką kasę, no to trochę słabo, dajcie znać, co myślicie. Na pewno nie jest to warte trzydziestu ponad złotych, jak za okienko. Tutaj pokazuję Wam rzeczy, które zrobiłam na zawody i tutaj są przepiękne kantarki Glamour. Ja je tak nazwam, są z futerkiem w panterkę i są to dalszy, jest to dalszy ciąg przygotowywania się pod zawody. Tutaj mamy kolejne ogłowia hakamore i taki błękitny kawecan. Także pakuję sobie wszystkie rzeczy, które zrobiłam do teczuszki, a teraz zabierzemy się za odnowienie Silvera. Tak on wygląda przed renowacją. Postanowiłam go wyprać, umyć i odmalować. A tak już wygląda gotowy, pomalowany i odnowiony, wyprany, czysty, pachnący na chwilę Silverito. Tutaj następnie sobie wycięłam fiordzika i go uszyłam. Cały w sumie pół dnia spędziłam na szyciu właśnie i ogarnianiu tego fiordzika i robieniu tych akcesoriów, także e, myślę, że dzień jak najbardziej na plus, bardzo dużo rzeczy zrobiłam. Tutaj mamy kolejne frędzelki na stoisko i taki breloczek dokończyłam. Tutaj są takie fajne elastyczne wodze, także naprawdę sporo różnych rzeczy na stoisko. A zostańcie do końca, bo w trakcie tego filmu właśnie pokażę, jak mi poszło na tych zawodach. Tutaj mamy wszystkie naczółki. No i oczywiście pojechałam zająć się siwusią. Jak widzicie, była bardzo, bardzo czysta. Pojeździłyśmy sobie troszkę, pohopsałyśmy i tutaj mamy brokacik z okienka numer jeden z właśnie tych ozonowych koni z kosmetyków, który naprawdę mega ładnie się błyszczy, także siwusia była piękna, również glamour, fitowało jej to do naczółka. Tutaj sobie wróciłam do Krakowa i z powrotem następny dzień tuptałam do stajni, ale już chyba nie nagrałam, bo tylko lonżowałam siwą, więc w sumie nic specjalnego. I tutaj wróciłam z powrotem do swojego domku i przygotowałam się na zawody. To już był piątek wieczór, także Silverito miał taką stylóweczkę, kokardki. Jak chcecie, to możecie dorwać takie u Hobby Horse Sasha Shop. W okienku numer sześć mamy kantarek, taki piękny bordowy, w sumie nawet całkiem ładny kolor. To okienko jak najbardziej na plus, opłacało się. I w okienku numer siedem jest Magic Brush. Kolejne okienko, z którego jestem najbardziej chyba zadowolona, z kantara właśnie i tego Magic Brusha, jak na razie, co nieco przedstawiam poziom tego kalendarza. No ale cóż, tutaj mamy kofcię przygotowaną już w koreczkach na różowo. Stwierdziłam, że będzie, a Silverito na niebiesko. Dodałam mu jeszcze uszy i ślinianki. I tutaj już mamy drogę wcześniej, w miarę około jedenastej sobie wyjechaliśmy, zawody były około trzynastej. I tutaj stoję na stacji i Wam pokazuję, że po drodze w dalszym ciągu kończę jeszcze ogłowie dla kofci.
Tak wyglądała hala, na której odbywały się całe zawody. I tutaj macie mój przejazd, sorki za to, że był w pionie, ale głównie chciałam to nagranie do editów, także będzie ono w pionie nagrane, więc oczywiście już niedługo możecie się spodziewać e, shortsów i tego typu rzeczy na kanale właśnie z tego przejazdu. Tutaj mamy wstęp, y, długą jazdę dosyć wstępem na początku, wstępowanie, łopatki, takie tam pierdółki. Także ogólnie całe zawody były w miarę ok, przez to, że była hala, więc automatycznie to wyglądało profesjonalnie, ale no według mnie ocenianie U J E było na niskim poziomie. W sumie to nie wiem, co było oceniane do dzisiaj i zajęłam ósme miejsce chyba na dziewięć, także no też w sumie nie jestem z tego totalnie zadowolona. Osoba, która myślałam, że wygra, też dostała chyba szóste miejsce, także no nie wiem, może ja się nie znam. Także na pewno mój przejazd nie był idealny i wiem, że na pewno nie zasługiwał na pierwsze miejsce, ale liczyłam na to, że będę wyżej. No i wiem, nad czym muszę popracować w sumie, ale jakby startowałam tak just for fun totalnie, jechałam głównie z myślą o stoisku, jak zresztą już zazwyczaj jeżdżę, już coraz mniej w sumie startuję, także ze stoiska jestem zadowolona, spotkałam naprawdę bardzo dużo fajnych ludzi. Atmosfera była naprawdę całkiem spoko, uwielbiałam to, jak wy wszyscy podbijacie, także serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy właśnie przyszli, przywitali się, coś kupili na stoisku, mega, mega miło mi jest zawsze. Także zachęcam Was na kolejnych zawodach, śmiało też oczywiście nie gryzę i turbo uwielbiam to, jak przychodzicie do mnie. Także tutaj mamy mój przejazd po pierwszym galopie, mieliśmy stęp hiszpański łamany przez wyciągnięty, tutaj piruet w stępie. I ogólnie tańczyłam do piosenki Dawida Kushnera, także oczywiście ze względu na prawa autorskie nie mogę Wam jej puścić w tle, ale mogę za-, Wam zagwarantować, że fajnie się to wszystko zgrywało z muzyką. Czworobok też w sumie myślałam, że będzie większy, był dosyć mały, ale jakby wolę, żeby był za mały niż w sumie chyba za duży. Myślę, że mógł mieć jakoś pięć na dziesięć metrów, tak na oko totalnie. No i mój przejazd trwał około trzech minut, leciutko ponad trzy minuty. W takich w sumie przejazdach się czuję najlepiej i najlepiej mi, wydaje mi się, że takie wychodzą, po prostu mogę wpleść bardzo dużo różnych figur, co ja uwielbiam robić. Jak najwięcej figur wcieśnić, umieścić w jednym układzie, tak żeby dosłownie wszystko praktycznie, co się da w ujeżdżeniu zrobić, to praktycznie zrobiłam. Udało mi się nawet właśnie w tym momencie niezamierzone cofanie wpleść w sobie w układ. I tutaj miałam tak fajnie z narożnika właśnie zacząć kłusować, ale muzyka mi się nie zgrywała, więc tutaj grałam leciutko na zwłokę i bardzo wolno stępowałam, żeby mieć później jak najdłuższą przekątną na kłus wyciągnięty, ale i tak raptem udało mi się zrobić dosłownie kilka kroków. Tutaj mamy pirueciki, najpierw na tą moją lepszą stronę, później na gorszą, więc dużo gorsza równowaga i też chyba mniej tych podskoków wyszło.
No i ogólnie wydaje mi się, że robiłam trochę za dużo lotnych, mogłam od razu zagalopować na dobre nogi. Nie zawsze to wychodziło, tutaj tak jeszcze to ustępowanie było trochę tak totalnie randomowe. No i wjazd na linię środkową, kłusem i zatrzymanie ukłon. Miałam również startować w skokach, ale stwierdziłam, że odpuszczam totalnie, jakby przez to, że było bardzo dużo osób, parkour był dosyć skomplikowany, no to sobie odpuściłam skoki. Tak wyglądało stoisko, takie krótkie oprowadzanko. Tutaj mamy różnego rodzaju naczółki, wszystkie kryształkowe i wiem, że je uwielbiacie, także przygotowałam ich naprawdę sporo w różnych kolorkach. Tutaj mamy koniki i takie kordea halterki. Tutaj jest wielka wystawka charmsów, okuć trzy D, mystery boxy i skrzyneczka. I mój najnowszy stojak, który uważam, że fajnie się sprawdził właśnie na kantary. Tutaj macie jakieś randomowe skoczki na silverku, udało mi się trochę poskakać i właśnie trochę potestować przeszkód. A tutaj już sobie wracamy przez Kraków, już było mega ciemno. I tak pojechaliśmy w sumie w połowie zawodów, a dojechaliśmy do domku na dziewiętnastą i tutaj sobie otworzymy jeszcze prezencik, który dostałam o jednej, od jednej z Was. Serdecznie Cię pozdrawiam, Zosia oczywiście. I zobaczymy, co przygotowałaś dla mnie w środku. Wszystko oczywiście mega ładnie zapakowane, w ogóle ta czerwona wstążeczka i papier już świąteczny. Dajcie znać, czy czujecie już vibe świąt, ja bardzo. Jako pierwszy mamy cukiereczek zapakowany w takie przeurocze kopertki z nadrukiem śnieżynek. Postanowiłam, postanowiłam, że wyciągnę sobie wszystko i będziemy po kolei patrzeć, co jest w środku. A więc mamy tutaj kryształki do naczółków. Mega, mega dziękuję. Kryształków nigdy zbyt wiele. Ja uwielbiam wszystko, co się świeci. Dobrze o tym wiecie. Także one się oczywiście przydadzą jak najbardziej. I w ogóle te kopertki są tak przeurocze. Ja sobie oczywiście zachowam i później jakoś wykorzystam. A więc mamy kilka takich kryształków w różnych kolorach, srebrne i chyba złote. Następnie mamy ciasteczko. W ogóle na początku myślałam, że to jest dla hobbyhorsa, ale to było chyba dla mnie. I było całkiem dobre, także mogę Wam od razu już powiedzieć. Tutaj mamy zawiązaną taką kokardkę i w środku jest rysuneczek z konikiem. Zaraz go Wam pokażę z bliska. Tylko go sobie odpakujemy. W ogóle to wszystko też było z takimi naklejkami zaklejone. Niestety nie dało się tego otworzyć bez rozrywania ich, ale też przeurocze i jest to wkurzony konik z uszkami do tyłu, który jest takim szczurkiem, ale takim uroczym, gniadym szczurkiem. Następnie mamy chyba naklejeczki, z tego co mi się wydaje, tak jest. Są to naklejki z konikami, ja uwielbiam te naklejki, sama mam ich sporo. I jedna taka świąteczna, także tak wyglądają koniczki. Taki uroczy z pomarańczowym, pomarańczowym czymś w tle. I tutaj takie biegające, ten jest w sumie podobny trochę nawet do Siwusi, tak mi się wydaje.
I następnie mamy taką kopertkę z choinkami złotymi i podpisano jako naczółek, więc w środku spodziewam się, uwaga, tam, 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 naczółka. Jest on w kolorze niebieskim, także idealnie mi fituje do outfitu Silverka. Ja Silverka bardzo lubię ubierać w niebieskie rzeczy, pasuje mi to właśnie do niego jako siwojabkowitego konia, więc na pewno trafi to do niego. Tutaj macie Siwusia po kolejnym treningu. Tutaj macie szynszylki na zajęciach, byliśmy na farmie szynszylków i szybkie przejście na środę, dzień wolny. Odwołali mi zajęcia, także uszyłam do końca tego fiordzika razem z moim kotkiem, który mi towarzyszył. Otworzyłam kolejne okienka i w następnym okienku były ślinianki, które były dosyć słabe, tak uważam. E, tu macie wcześniejszy numerek startowy. Następnie w kolejnym okienku był balsam do skór, co uważam, że naprawdę bardzo spoko okienko, z niego jestem zadowolona. W miarę na plus, pewnie wartościowo, finansowo jakby jest na granicach tych trzydziestu złotych, ale okej, ale następne okienko to jest trochę żart. Jakby no kurde, no gąbka, która nie wiem, kosztuje pięć złotych, kalendarz za siedemset pięćdziesiąt, pięć złotych. Nie no, jakby czaję, że potrzebne są zapychacze i tak dalej, ale kurde, no jest tego za dużo w tym kalendarzu. W następnym okienku były gumeczki. Jakby rozumiem, że to jest potrzebne i gumeczki się przydadzą i fajnie, że są czarne, jest ich dużo i w ogóle spoko, no ale ileż można takich zapychaczy. I teraz szybki tutorial, taki uproszczony na grzywę dla fiordzika. Bierzemy sobie fiordzika, ucinamy dużo czarnej włóczki w takich krótkich kawałkach i potrzebujemy nasz cudowny klej na gorąco. Bierzemy sobie naszego koniczka, ten ma uszy do tyłu i jest wkurzony. Będziemy sobie robić najpierw linię klejem na gorąco przez środek, tak tu, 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 w miarę równo. I będziemy sobie do niej przyklejać w ten sposób grzywę, tak żeby opadała na dwa boki i ją doklejać do konika. W międzyczasie, jak klej mi się grzeje, to przygotowałam już sobie takie włóczki, związuję cztery pasemka w jedno, w supełek taki o, i tą końcówkę będę obcinać, żeby wszystko ładnie estetycznie wyglądało. Zaraz będziecie mieć porównanie pomiędzy obciętym a nieobciętym supełkiem. Tak to wygląda, także obcinamy sobie wszystkie supełki. W międzyczasie klej mi się nagrzał i tak wygląda przyklejona grzywa. Jak widzicie, teraz będę ją sobie składała na pół. Tutaj przez środek daję dużo, dużo kleju i później to sklejam dwie połówki do siebie. I mamy taki cieniutki, mały irokezik po bokach, do którego będziemy doklejać białe warstwy włóczki. Najpierw, żeby oszczędzić czasu, przygotowywałam sobie takie małe, króciutkie kawałki białej włóczki i ja będę po prostu doklejała do tej czarnej w ten sposób. Na razie to nie wygląda mega estetycznie, ale teraz będę to przykrywała tymi moimi wszystkimi supełkami, więc wszystko będzie mega ładnie i fajnie i profesjonalnie wyglądać.
A do środka raczej nikt nie będzie patrzeć, w sensie możecie patrzeć, bo w sumie to wygląda ok od środka też, ale najważniejsze z zewnątrz, żeby ładnie było wszystko równiutko, także tak wyglądają równe supełeczki. Dzięki temu, że są klejone warstwy do siebie klejem na gorąco, to wszystko jest ładne, sztywne i się trzyma. Kluczowe jest obcięcie tego, tak żeby środek czarny zostawić trochę dłużej, a boki białe krótsze, żeby je obciąć, wtedy w ogóle już wszystko się rewelacyjnie trzyma. Dorobiłam grzywkę również na supełki i na klej na gorąco, tak żeby wszystko do siebie pasowało i tak wygląda uproszczony tutorial. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć full tutorial na fiorda razem z malowaniem. Tutaj kot zmienił swoją pozycję, a ja dorobiłam jeszcze inne akcesoria na zamówienie, taki czerwony kantarek, taki żółto-biały kantarek, taki zielony halterek z tęczowym nachrapnikiem. Dalej mamy frędzelki do kompletu z niebieskimi takimi uchwytami. Można je sobie w sumie założyć zarówno do haltera, jak i do kantara. Mamy żółte kordy o, takie o, różowe nauszniki z cyrkoniami i do kompletu oczywiście jest również różowa dereczka. Tutaj Wam jeszcze pokazuję, jakie gratisy udało mi się wygrzebać dla Was do paczek, takie będę dołączać. Wyczekujcie kolejnych vlogmasów, bo będzie naprawdę warto. Do zobaczenia, cześć i pa pa!